No dziś zapraszam na film o nowym moim komputerze. Miałem poprzedni z pięć lat, no ale nie, nie, nie nadawał się do streamowania, do przerabiania plików graficznych, także no w końcu trzeba było zmienić. No tu widzicie złożony, wszystko jest praktycznie na czarno. Tu jest ten y, procesor. Tu możecie zobaczyć na zbliżeniu, y, jaki to jest typ procesora. Procesor A M D Ryzen siedem dwa siedemset X trzy i siedem giga szesnaście megabitów box, czyli w pudełku. Cena dziewięćset pięćdziesiąt złotych brutto. Gwarancja na trzy lata. No to jest ten właśnie ten procesor. Tu później karta graficzna używana, ale niestety jeszcze w bardzo dobrym stanie, G T X dziesięć sześćdziesiąt GeForce. To jest ta karta graficzna. To jest droższa niż mój poprzedni komputer. Ta sama karta graficzna, co tutaj widzicie, co tu jest włożona i podłączona. No to by było to. A teraz najważniejsze. Tu, je, tu była płyta główna. To jest M S I B czterysta pięćdziesiąt TOMAHAWK Max. No i też gwarancja na trzy lata. Cena czterysta pięćdziesiąt złotych brutto. To by było to. Teraz jeszcze jedna rzecz. No jest zasilacz, zobaczcie, o tak ułożę. Vero L trzy Bronze sześćset watów. Także już sporo, sporo zapasu, troszeczkę zapasu mocy będzie miał. I ten zasilacz kosztował dwieście pięćdziesiąt złotych. No obudowę to tutaj yy, widzicie, jak widzicie, to, to to jest. A jeszcze była płyta główna, tak? Była? To płyta była. A zobaczcie teraz obudowę. Tutaj są fajne takie o, zakładki, są magnetyczne, także trzeba tylko pilnować, żeby się bardzo nie, nie zsuwały. Łatwo wyczyścić. Od spodu jest tak samo podobnie, taka podkładka tu magnetyczna, także ona ma tutaj wcięcia w jedną stronę, także o, w tą stronę sobie wkładamy, no i mamy przykręcone. Teraz, jeszcze teraz nie włączone jest, powiem wam, na czym mi zależało najbardziej. Zależało mi najbardziej na tym gnieździe. To jest taka, nie wiem czy to nowość, ale ja dawno wcześniej się na tym tak bardzo nie spotkałem. U S B C. Tu jest zwykłe U S B. No tutaj, tu są do głośników, do mikrofonu. Tu jest jeszcze łącze R J czterdzieści pięć. No a tutaj widzicie, tu jest karta graficzna.
Podłączenia do karty graficznej. No tutaj jeszcze, co tutaj jest? Jeszcze jakieś gniazdo starego typu, yy, chyba do myszki, znaczy do klawiatury albo do myszki. Chociaż teraz myszka już wszystko będzie na U S B. No to także ten zestaw, yy, zestaw cały bez karty graficznej kosztował dwa tysiące trzysta. No oczywiście możecie zobaczyć sobie, ile ta karta graficzna y, kosztuje w granicach też tak pięćset sześćset złotych najtańsza używana. No a widziałem ceny, że dochodzą osiemset dziewięćset złotych. No także tak te, cały ten zestaw w granicach około trzech tysięcy. Zobaczymy, jak będzie czat w niedzielę na żywo. Zobaczymy, jak to się będzie wszystko spisywać. Także dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.